Witam, witam na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy o kolejnym idiocie na tym YouTubie, który ma naprawdę niepoukładane w głowie, robi powalone rzeczy, które nie mają zielonego sensu. No my jesteśmy blisko wbiciu dwudziestu subskrypcji, więc subskrybujcie, bo na dwadzieścia zrobię fajny specjal. Pogadamy dzisiaj o Kondziu, no Kondziu to po prostu tak go nazywajmy, nie tamtego gościa. To się skończyło, tylko o innym debilu, który ma posrane w bani i pod każdym filmem. Hej, czy gdzieś wam pokażę to? Czekaj, nie pokażę, musiałbym wyjść. Znaczy macie pod najnowszym filmem.
Witam, witam.
I tak macie od po wielu, wiele filmów tak macie. No i na przykład kiedy wbijemy na jego kanał, mamy coś takiego jak beat. Ty. Trzeba być pierdzielniętym, Kondzio. Tak naprawdę mówię. Popatrz, Epic Music, ale zepsuta przeze mnie. On to ukrada z internetu. Na przykład wiem, że to jest free, free beat. On wam tylko daje znane bity, żeby za gówno wyświetlenie zarobić. To znam, to znam. Nawet wpiszmy. A zobaczycie, że wyskoczy. A szukajmy. O, tu już macie jedno. O, tu już macie to drugie. Jeszcze jakby poszukać, to by wiele jeszcze innych mogło się znaleźć. On zaczyna mnie już po prostu też denerwować.
Witam, witam.
Przez to dzisiaj pogadałem sobie z nim. Kondzio, albo przestaniesz, albo to się tak łatwo nie skończy. Ja, bo, ja chyba go zablokuję na moim kanale, żeby dał mi po prostu święty spokój. Bo na przykład okrada bity, za to też mogę go pozwać, no bo oczywiście e, free bity, więc gówno zrobią. To to jest po pierwsze. Po drugie, suba mu w życiu nie dam. No więc ja to kończę. On to zwykły debil, pajac i tyle. Może coś odpowie. No to się żegnam. Ale.